Cześć, ja jestem XJ-Joke i witam was w mojej serii poradników do gry Warframe. <clears throat> A to jest seria Warframe od A do Z i bohaterką dzisiejszego odcinka jest Banshee. Znowu postać prime'owa, ale mniejsza z tym, lecimy z jej skillami. Pierwszą umiejętnością jest grom dźwiękowy. Banshee emituje falę dźwiękową, która uderza we wrogów w zasięgu z siłą zdolną ogłuszyć lub zabić. Kolejna umiejętność to sonar. Oparty na echolokacji sonar Banshee odnajduje i namierza wrogów, eksponując ich najwrażliwsze miejsca wszystkim członkom twojej drużyny. Trzecia umiejętność to cisza. Cisza otacza Banshee aurą, która ogłusza wrogów i ogranicza ich czas reakcji na strzały i ataki Warframe. Oraz ostatnią, najsilniejszą umiejętnością Banshee jest wstrząs akustyczny. Kierując całą swą energię akustyczną w ziemię i otaczając obiekty Banshee za pomocą drgań ultradźwiękowych, powoduje silne wstrząsy o zabójczych skutkach. Jak widzicie, jest to frame również dosyć ofensywny. Dwa skille wsparcia i dwie umiejętności ofensywne, z czego <clears throat> pierwszej umiejętności nie wiem, czy kiedykolwiek używałem, nawet sobie przed nagraniem po prostu ją włączyłem, żeby zobaczyć, jak działa. Ale okej. Jak widzicie, ta umiejętność działa na zasadzie obrażeń i zasięgu. To są dwa podstawowe aspekty tej umiejętności. A więc dodamy troszeczkę zasięgu. Użyję rozciągnięcia, trochę siły.
Czas trwania tutaj nie ma znaczenia. I rozciągnięcie. <clears throat> Oczywiście o wydajności już nie wspominam. Jest to umiejętność też taka dosyć, może nie ofensywna, ale bardziej defensywna, ponieważ patrzcie. Obrażeń to prawie nie zadaje, ale zdmuchuje przeciwników na pewną odległość. <laughs> I na simulakrum kończy to się tak, że nawet nie ma walki. A my przechodzimy do kolejnej umiejętności. Następny skill bazuje na czasie trwania oraz zasięgu, a także na sile, ponieważ mamy tutaj mnożnik obrażeń, te czułe punkty właśnie przeciwnika, jeżeli w nie strzelamy albo atakujemy naszymi frame'ami. Jeżeli właśnie w taki punkt zaatakujemy wroga, zadajemy znacznie większe obrażenia. Oj, no mogłem zostawić intensyfikację. Już do tego wracam. Intensyfikacja. Trochę zasięgu, czyli też znowu rozciągnięcie. I czas trwania. Ciągłość. O. Niech będzie. Jak widzicie, i tak ta umiejętność ma bardzo duży zasięg i czas trwania. Liczby takie około minuty to bardzo rzadko można zobaczyć w grze. Ale zobaczmy, jak to działa. O, i jak widzicie, tutaj pokazały się różne takie podświetlone części na niebiesko u różnych postaci, u różnych wrogów. Co lepsze, ten skill się nakłada. Używając go jeszcze raz pokazujemy, ujawniamy kolejny wrażliwy punkt przeciwnika. I na dwóch się nie kończy, bo jeszcze mamy trzeci, czwarty. Tak możemy zaznaczyć naprawdę całego przeciwnika prawie. No nie, dobra, jest ograniczenie do czterech, ale i tak wtedy no jest prawie cały ten przeciwnik zaznaczony. Tutaj tylko nóżka została. O, i jak widzicie, obrażenia na nóżkę tej tak z 1500. Oj.
A tutaj... No. Co jest? Nie mogę nawet... Nie widzę obrażeń. O, 11 400. 11 tysięcy. O, sonar przestał działać. To mamy tutaj 1700, 2000, też 2000, o, 9000, 11. Więc różnica, jak widzicie, jest dosyć duża. Następną umiejętnością jest cisza, umiejętność bazująca na czasie trwania i zasięgu. No to nie będę zmieniał konfiguracji, tylko zaprezentuję, jak działa ta umiejętność. Jak widzicie, przeciwnicy są, o, tak przez krótki czas ogłuszeni. A może jeszcze zrobię jedną rzecz. Pozbędę się na chwilkę kotka. Jeszcze raz szybka symulacja. Przeciwnicy już idą w moją stronę. Krótki czas ogłuszenia. I widzicie nawet... A nie. O. Chociaż... Nie wiem, na czym ma polegać ta... Tak naprawdę też ta... O, ich reakcja, czy oni jakoś odskakują, bo jeszcze nigdy nie widziałem jakiegoś odskoku, czy żeby przeciwnicy mi nagle odskakiwali. No, tak to w każdym razie wygląda. Ostatnią umiejętnością Banshee, właśnie wstrząs akustyczny, ostatnia umiejętność Banshee, wstrząs akustyczny, bazuje na głównie drenażu, poboru energii na sekundę, sile oraz zasięgu. Więc ja tutaj dodam jeszcze, <clears throat> ponieważ jest to bardzo energożerna umiejętność, dodam jeszcze kolejny skill, kolejny mod, który dodaje nam wydajność. Poprawimy trochę siłę umiejętności.
I czas na prezentację umiejętności. Jest to dosyć silna umiejętność. Ona też trochę odpycha wroga. Dlatego przejdę sobie z tej strony i zobaczcie, jak to wygląda. Przeciwnicy są tak odpychani. Dostają obrażenia na sekundę. Mówiłem, że to jest silna umiejętność. No dobrze. A ty co tutaj robisz? No dobrze, a więc przejdźmy do wzmocnień i wtedy zobaczycie prawdziwą siłę wstrząsu akustycznego Banshee. Ale po kolei. Pierwszą umiejętnością był grom dźwiękowy. O, grom dźwiękowy. Pancerz wroga jest zmniejszony o 70%, nie będę tego prezentował. Po prostu używając na mapie tego odepchnięcia na 8 sekund przeciwnicy mają 75% mniej pancerza. Czyli działa to na bardzo podobnej zasadzie jak wzmocnienie shurikenów Asha. Sonar. Sonar. Wzmocnienie do sonaru jest bardzo fajne. Też <clears throat> nie będę go prezentował, tylko tutaj przeczytam, co robi ta umiejętność. Zabicie wroga przez strzał w słaby punkt <clears throat> uruchomi kolejny sonar na 100% pozostałego czasu trwania. Mianowicie, jeżeli użyjemy sonaru i zabijemy wroga w słabym punkcie, on przeniesie się na kolejnego wroga i będzie trwał tak długo, jak pokazuje nam jeszcze czas trwania do zakończenia naszej umiejętności, tyle sekund, ile widzimy na liczniku. Takie wzmocnienia to ja lubię. Bez konieczności pokazywania przyspiesza to trochę filmik. Kolejne wzmocnienie też raczej nie będę prezentował. Z tego, co już widzę, cisza. Obrażenia ataków dobijających są zwiększone o 300%, gdy cisza jest aktywna. Więc w momencie, gdy przeciwnik jest ogłuszony, czy nas nie widzi, a my użyjemy ciszy, mamy 300% więcej obrażeń z ataków dobijających, czyli tych obrażeń od tyłu.
No i przechodzimy do wstrząsu akustycznego. I tutaj już pojawi się pierwotna siła Banshee, ponieważ Banshee przed reworkiem była naprawdę bardzo potężnym frame'em i swoimi wstrząsami akustycznymi potrafiła zmieść, dosłownie zmieść całą mapę przeciwników nawet o bardzo wysokim poziomie z powierzchni ziemi. A więc tak. Zastosuję strumieniowanie falą uderzeniową, zadającą dwudziestokrotnie większe obrażenia w centrum i tracącą na sile wraz z ekspansją fali. A więc teraz nie będzie to taki ciągły, nie będzie taka ciągła fala akustyczna, nie będzie to ciąg, tylko Banshee wytworzy jedną falę i będzie można ją odnawiać. Fale są silniejsze przy Banshee, trochę słabsze wiadomo w miarę oddalania się od niej, ale i tak są bardzo, bardzo silne. I tutaj jest potrzebny bardzo duża, bardzo duża, bardzo duża wydajność. Też trochę zasięgu się przyda, więc może ja zrezygnuję, skoro przeciwnicy i tak stoją. Tak z przyzwyczajenia rzucam sobie wigor, umiejętność dodającą jednocześnie siłę i tarczę i życie. O właśnie, jeszcze szybkie przejście do bazowych statystyk Banshee. Na dzień dobry frame posiada 175 punktów energii, czyli jest to bardzo wysoka, <clears throat> jest to bardzo duża liczba energii, którą mamy do wykorzystania na dzień dobry. Przekłada się to zwłaszcza na energię końcową. Zresztą sami zobaczcie, maksymalna ilość 743 punkty energii. No jeżeli chodzi o pancerz, jest to postać bardzo papierowa, bo zaledwie 65 punkcików. Szybkość sprintu 1.15 i tarcza i życie po 100 punktów. Ale przejdźmy teraz do prezentacji umiejętności. Najpierw na sucho. Jak widzicie, wygląda to tak.
Jeszcze wrzucę naturalny talent, o ile dobrze pamiętam. Po polsku, gdzie jest ta umiejętność? O nie, wrodzony talent. Jest to ta karta właśnie daje większą prędkość używania umiejętności, tak jak widzieliście. Teraz było takie kładzenie się powolne, ale teraz ta częstotliwość fal jest większa. Ale przejdźmy jeszcze do zaprezentowania siły tej umiejętności. I już widzicie, po 100 punktów obrażeń. Jeszcze ze zwiększoną siłą, z odpowiednią konfiguracją modów. Banshee potrafi naprawdę zadawać kosmiczne, kosmiczne obrażenia. Ale zabawę z modami pozostawiam już wam, a tymczasem żegnam się z wami i widzimy się w prezentacji kolejnego bohatera. Jeżeli filmik wam się podobał, zostawcie lajka. To, co będzie do poprawy, poproszę o napisanie w komentarzach. A także jeszcze piszcie, co chcielibyście innego zobaczyć. A więc do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć! Zapomniałem o umiejętności pasywnej. Odgłosy broni zostają wytłumione, aby <clears throat> nie były słyszane przez wrogów. Tutaj jeszcze taka mała właśnie dodatkowa informacja. Broń palna dzieli się na alarmującą i cichą. No teraz akurat, kiedy mamy Banshee, wszystkie rodzaje broni palnej, jak widzicie, o, to jest statystyka, hałas, są ciche, ale gdy na przykład przełączę się na Baruka, już hałas jest alarmujący. A więc to by było na tyle. Cześć!